Mroczna strona mocy przejmuje kontrolę nad światem. A to wszystko z powodu takiego oto komiksu LEGO Star Wars, który właśnie zawitał do wszystkich kiosków. Nowy komiks LEGO Star Wars wydawnictwa BlueOcean możemy zakupić za cenę dwudziestu złotych bez jednego grosza w każdym punkcie z prasą od osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jako dodatek, jaki w tym magazynie komiksie otrzymujemy, jest minifigurka Dartha Maula, która pojawiła się już w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w magazynie, ale jak wiemy, komiksy to reusy naszych po prostu magazynów starszych i moje przypuszczenia na temat tego wydania właśnie się sprawdziły, ponieważ w przypadku y, omawiania komiksu z tuskańskim y, jeźdźcą powiedziałem, że spekuluję, albo przynajmniej nie wiem czy tam, może na Instagramie tylko, po prostu wspomniałem o tym, że najprawdopodobniej następną minifigurką, jaką otrzymamy, będzie Darth Maul. No i to się sprawdziło. Moje spekulacje na następny magazyn zobaczycie pod koniec filmu, więc zachęcam was do obejrzenia do samego końca. No i otrzymujemy też w tym magazynie złotą limitowaną kartą, której w sumie się już możemy teraz przyjrzeć, no bo czemu by nie, ten klej z tyłu, jak mnie to denerwuje, ale jakoś tu muszą przecież przykleić. No i co, no i klej niech się odkleja. No i hops, mamy kartą, no i mamy tutaj Luke'a Skywalkera oraz R dwa D dwa, karta limitowana, numer, jeżeli się tutaj nie mylę, to jest dwadzieścia osiem, tak ona się prezentuje. No i też e, widziałem na stronie Promoklocki, jakby na Instagramie w zasadzie bardziej, w poście oni mieli kartę Kylo Rena oraz Rey Palpatine. E, no a ja mam takiego oto Luke'a, więc nie wiem, czy to zależy od po prostu każdego komiksu, że te karty się różnią, nie mam pojęcia, no ale ja mam taką bardzo fajną, a Luke i R dwa D dwa, R dwa D dwa, to się, ta karta tak się prezentowała, oczywiście później zajmiemy się minifigurką, a teraz zobaczmy, co w komiksie. Tak prezentuje się strona główna, mamy tutaj naszych szturmowców, Dartha Vadera, aż trzy komiksy w środku, numer drugi na dwa tysiące dwudziesty czwarty, komiks, no i po prostu jakieś inne informacje. Pierwsza strona to już od razu reklama magazynu LEGO Minecraft, magazyn pod ilością elementów, no i po prostu też dodatkami, jest naprawdę ciekawy, ale jakoś te elementy mam, czy potrzebują, może by się przydało do urozmaicenia o moby złe, agresywne moje makiety, ale na razie to jest takie po prostu, niech se to jest bokiem, może kiedyś znajdę taniej po prostu, bo Minecraft nie cieszy się jakoś super popularnością, przynajmniej nie widziałem, żeby ktoś się na to hypował mocno. No i co, mamy komiksy, tutaj możecie sobie je oglądać oczywiście, ja je będę powoli przewijał, też na nie się tutaj jakoś nie wiem, czy super po prostu na nie patrzył. Mamy naszych łowcy, łowców mandaloriańskich wojowników, Darth Maul, Maul, tu jest Darth Maul, tu jest Sidious oraz Vader i to jest już komiks drugi, tu był koniec komiksu pierwszego. Co tutaj się dzieje? No akcja z Vaderem, czy Maul się tutaj jakoś pojawi? Wątpię.
Po prostu takie coś i w zasadzie komiks leci dalej. Tutaj sobie Vader z kimś walczy. No i koniec komiksu drugiego. Mamy również plakat, który już w zasadzie możemy sobie wyrwać. Tak, to jest plakat, wyrywamy, no i zobaczmy, co tutaj mamy. Pierwszy plakacik, Boba Fett i Slave One, tak to się prezentuje, bardzo ładny plakacik, bardzo fajna kolorystyka, tylko że ze względu na jego mały format raczej go nie powieszę. No i mamy też drugi plakacik, yy, All Stars. No i co, też bardzo fajny, mi się podoba, yy, tylko to jest oczywiście z tych nowszych części plakatów, dlatego wybieramy Boba Fetta i Slave jeden. Yy, Co, plakacik sobie możemy odłożyć na bok. Reklama magazynu nowego LEGO Dreams z Mateo. Jeżeli nie macie, spoko, ale Mateo już był w pierwszym wydaniu, czy na przykład dużo ilościach zestawów właśnie z LEGO Dreams on się pojawia, dlatego to jest wasza decyzja, czy go kupujecie, czy nie. Ja go nie kupuję. I na stronie dwudziestej drugiej rozpoczynamy komiks trzeci. No i on w zasadzie już dotyczy tego naszego Luka i R dwa D dwa, C trzy P O też się tutaj pojawia, ale to chyba tylko na tą scenę, ponieważ tutaj już mamy naszego Luka i R dwa D dwa, to jest scena co z tych bagien, gdzie Luke trenował z Yodą. Nie mam teraz pojęcia, ponieważ nie wiem jak to tutaj w komiksach Lego, chyba nie, ponieważ po prostu Luke wskakuje do jego X-Winga, no i wraca do C trzy P O. Koniec komiksu trzeciego na stronie trzydziestej pierwszej. Później mamy zadanko, ok, jedno zadanko na cały komiks, spoko, to w sumie mi się podoba, już lepsze według mnie do odbiorców jest czytanie, no i kilka zadań, a nie, że więcej zadań i mniej czytania. Po prostu taka jest moja tutaj opinia na ten temat, ale okej, mamy labiryncik, spoczko. No i już trzynastego czerwca otrzymamy kolejny magazyn LEGO Star Wars. No i co tam możemy dostać? Moje przypuszczenia to tak samo jak tutaj przypuszczałem, że dostaniemy Dartha Maula, tak przypuszczam, że w następnym komiksie trzynastego czerwca otrzymamy mandaloriańskiego wojownika, czy tam pilota, czy po prostu w każdym razie tutaj wyświetli się zdjęcie tej minifigurki, żebyście wiedzieli, o jaką chodzi dokładnie. No i to jest moja spekulacja, ponieważ tak samo po tuskańskim łowcy temu jeźdźcowi był Maul, tak po Maulowi jest ten, był w zasadzie właśnie ten Mandalorian, dlatego to jest moje przypuszczenie, że on się pojawi jako następny. No a tutaj, jeżeli przegapiliśmy jakiś numer, możemy sobie go zamówić. No i jeszcze reklama magazynu LEGO Ninjago Hero. Fun fact, jeszcze nie mam żadnego tego magazynu. Czy on jakoś mnie ciągnie? No raczej nie, chociaż minifigurki Legacy tutaj są. Nindroid zdecydowanie na plus, ale na razie też trzydzieści złotych nie zachęca. Już w sprzedaży też dwa plakaty, ok. No i jeszcze z tyłu mamy też z BlueOcean jakieś inne gazetki, ale to już nas nie interesuje. My mamy tutaj klocki, więc co, to był magazyn, komiks, a teraz minifigureczka.
Taka oto ciekawostka, w ogóle minifigurka tak jak była zapakowana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w po prostu foliowy worek, tak ona cały czas w foliowym worku się znajdują. Żadnych tutaj zmian na papero-, papierowe worki Lego nie postanowiło zrobić z tym, pomimo tej już upływu czasu, czy jakoś uda mi się to ładnie otworzyć bez naruszania woreczka, nie wiem, więc chyba raczej tego nie otworzymy na nagraniu, zrobię to poza nagraniem, no ale miejmy nadzieję, że części wszystkie tutaj w środku są. Części do minifigurki były wszystkie w środku, a więc tak prezentują się nóżki. No jak nóżki, no to dajmy od razu torsik. Tak to się prezentuje. Ma to przejście, jest tutaj szata, bardzo jakby rozbudowany pas. Pod spodem widać ciało Maula, oczywiście tutaj jest ukazane jakieś więcej, y, pewnego rodzaju pancerz, czy po prostu elementy zbroi, ubioru naszej postaci Maula. Tak on się prezentuje, brak nadruków na rączkach. No i tak prezentuje się tył, ciąg dalszy tej szaty, ten pas również się znajduje, jakiś tutaj kwadracik, kieszonka z pewnością też tutaj się znajduje, jest to ta kieszonka, nie wiem. No i ten po prostu torsik wygląda bardzo ładnie, to przejście też na nóżki spoko, mi się to podoba. Główka naszego Maula prezentuje się w ten sposób, jest on taki zniesmaczony, zły, nie wiem, obrażony. Te oczy są tak, w ten sposób się prezentują i zdecydowanie podobają mi się te nowe oczy Dartha Maula z jego nowego zestawu z Phantom Menace, ponieważ one są jakby całe żółte, żółte z białym, a tutaj te czarne kropki. No i naprawdę wolę te nowe oczy Sithów, one po prostu jakoś bardziej dają charakter i czekam na nowego Anakina Skywalkera z takimi oczami Sitha. No a ten tutaj ok, może być. Ogólnie postać wzorowana na Clone Warsach i tak prezentują się rogi, one są również zadruko-, zadrukowane, więc jest tutaj to przejście z główki oczywiście na to poroże, koronę. W każdym razie wiecie, jak Maul wyglądał i o co mi chodzi. No i co, te rogi jakby się wydają lekko zakrzywione do boku, nie wiem, nie wiem, czy tak ma być, dajcie znać w komentarzu, czy takie te rogi mają być. Jeśli nie, no to nie wiem, ale mi się wydaje, że one są zakrzywione jakby w tamtą stronę, a chyba te rogi miały iść prosto, albo w górę w każdym razie, ale nie w bok. No i na wyposażeniu jeszcze mam miecz, który zbudowałem już tutaj poza nagrywką. Tak on się prezentuje, spoko. Jest on tak wielki, że <laughs> aż do minifigurki jest za wielki, no ale spoko. Tak on się prezentuje, możemy nim oczywiście wywijać. No i spoko, podwójny miecz, minifigurka spoko, ląduje do kolekcji. Zdjęcia pewnie zrobię, wrzucę na Instagrama, ponieważ te minifigurki Star Wars mają spoko klimat, też ten klimat chcę oddać po prostu w tych zdjęciach, dlatego zapraszam was serdecznie na mojego Instagrama xblumbix. No i co, minifigurka fajna, cieszę się, że ją mam, no i wlatuje po prostu do kolekcji, będzie sobie stała zapewne tuż obok naszego Pal-, Palpatina z magazynu poprzedniego.
Czy poleciłbym zakup tego komiksu z LEGO Star Wars? Odpowiedź jest jasna, nie tak samo jak nasza tutaj moc strony, ponieważ jest to oczywiście odpowiedź, no, wiecie sami, no, raczej zaczęliście, o co mi chodzi. Magazyn zdecydowanie jest warty zakupu. dwadzieścia złotych minifigurka Maula, która była w dwa tysiące dwudziestym drugim oraz tam jakimś zestawie, może zestawach, nie jestem teraz pewien, w ilu zestawach właśnie się ta figurka pojawiła. Wiem na pewno, że w takim zestawie z Ahsoką, jego tam sali tronowej, właśnie Maula naszego, to tam się pojawiła i to mogę was potwierdzić to. No a tutaj ta minifigurka dwadzieścia złotych, Maul, co zdecydowanie na plus. Wiem, że ludzie próbują go sprzedać trzydzieści czterdzieści, dlatego ja się cieszę, że on powrócił w komiksie. No i najprawdopodobniej jest to ostatnia szansa, żeby zdobyć tą minifigurkę, ponieważ była już w magazynie, no i teraz jest w komiksie. A komiksy to reusy magazynów, dlatego obstawiam, że jest to ostatnia szansa, ostatni dzwoneczek, by sięgnąć po ten magazyn, komiks, dlatego ja wam serdecznie naprawdę wam to polecam i y, mogę za tą minifigurkę ręczyć. No i w następnym numerze, tak jak już mówiłem, najprawdopodobniej mandaloriański wojownik, y, no więc kolejna minifigureczka. No i ja wam dziękuję za obejrzenie tego recenzji, tej recenzji do samego końca. Widzimy się już w nadchodzących recenzjach, filmikach czy innym typu kontencie na moim kanale. Na razie!